Gotowy już? Dobrze! Ho, ho, dzisiaj będzie się działo, wiadomo. Ho, ho. Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku agenta Wontrobjanki. Cześć agent, jak zwykle pogodny, jak zwykle ze wspaniałym dietetycznym przepisem dla każdego. <laughs> Zaczęliśmy cykl ostatnio. Ostatnio było nic, a dziś będzie już coś bardziej treściwego. Mianowicie dzisiaj będzie co? <laughs> Będzie czapka spadowywująca, ale przecież będzie kurz. O, każdy kocha kurz. Kurz jest przede wszystkim, podobnie jak nic, dietetyczne. Poczekaj, poczekaj. Dietetyczne, ma niski indeks glikemiczny, nie tuczy w ogóle, praktycznie w ogóle nie tuczy. Można go jeść zarówno wieczorem, jak i rano, nie ma to znaczenia kiedy. Jest bardzo tani w przygotowaniu, bo każdy ma go w domu. Każdy go ma w domu. Co jest potrzebne? Jeden agent fenomenalny Wontrobjanka, patelnia, bo my będziemy kurz na patelni przygotowywać. Otóż do kurzu potrzebny jest pojemnik z odkurzacza. Pokaż, zobacz, widzisz? Tam są pyszne rzeczy. I słuchajcie, jak to się przygotowuje? Bardzo prosto. Przesypujemy zawartość tego do garnka i można jeść. Kurz można jeść na sucho, kurz można jeść z wodą, kurz w różnych postaciach jest przepyszny. Wiadomo, kurz jest najlepszym dietetycznym daniem, wiadomo. I dochodzi do naszego kanonu najlepszych dietetycznych dań. Do nic. Dokładnie tak. A my życzymy, kurz można zrobić wyjątkowo z cebulką. Można <laughs> z cebulką. Każdy kocha cebulkę, agent to już w ogóle. I tym wspaniałym przepisem przypominamy o tym, że zbieramy na Amelkę, na rehabilitację, więc jak komuś się podobało, to może nas wesprzeć blikiem. A już za tydzień kolejny dietetyczny przepis. Bądźcie czujne. Buziole, bambole. Zapomnieliśmy jeszcze o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie, agencie, no właśnie, nie wolno włączać wywiewu w trakcie gotowania kurzu, bo kurz może się ulotnić.